Dzisiaj na szybko powiem Wam o temacie, dlaczego tak szybko rezygnujemy z diety i jak to wygląda w praktyce. Oglądajcie. W momencie, kiedy podejmujemy decyzję, że chcemy zmienić coś w swoim życiu, bo patrzymy w lustro i dochodzi do sytuacji, że tu fałdka, tam fałdka, problemy zdrowotne zaczynają się pojawiać. Fajnie. Szkoda, że tak późno, że dopiero teraz uzmysłowiliście sobie, że warto w tym temacie zrobić jakieś kroki i zaczynacie działać. Ale jak zaczynacie działać? Wpisujecie w Google odchudzanie, jak szybko stracić kilogramy, bzdura. Tak nie powinniście robić, ale robicie. Wchodzicie, wujek Google Wam podpowiada w autosugestii automatycznie dieta 1000 kalorii. No to pasuje, jak w mordę szczelił. Drukujemy, patrzymy, to, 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 kupujemy produkty i lecimy. Ok, pierwszy tydzień super, drugi tydzień super, trzeci tydzień. Dochodzi do sytuacji, że czwarty posiłek już nam się przejadł, nie mamy alternatywy. I co robimy? No wciskamy jeszcze ostatni raz ten posiłek, po czym przychodzi kolejny dzień i stwierdzamy, że a w dupie mam tą dietę, męczę się, to jest dla mnie katorga i dłużej nie wytrzymam. No i dochodzi do sytuacji, że straciliśmy przez te 3-4 tygodnie 2-3 kg i bęk, wracamy do starych nawyków żywieniowych, o diecie zapominamy. I to jest właśnie jeden z podstawowych problemów. Zbyt fanatycznie podchodzicie do tematu odżywiania. Ja nie jestem w ogóle zwolennikiem kartek, drukowania jadłospisów czy chodzeniem do dietetyka i dietetyk Wam pisze od A do Z, jedz to, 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 bo i tak prędzej czy później się załamiecie, bo musicie przede wszystkim pamiętać, że do tematu odżywienia trzeba podejść w sposób racjonalny i zrównoważony. W momencie, kiedy w trzecim tygodniu przy czwartym posiłku nie chcecie tego zjeść, a wy wciskacie to na chama i to zostawia taką rysę w waszej głowie, że wy nie umiecie wyrobić pozytywnych relacji z pożywieniem. Potem taka sałatka na bazie jarmużu, szpinaku, pomidorów, cebuli, grillowanego kurczaka polana oliwą z oliwek jest stosunkowo smaczna, ale nie jedzona 4 razy w tygodniu. I teraz w momencie, kiedy wy stwierdzacie, że nie, ja jeszcze muszę zjeść ten ostatni raz ten posiłek, bo to efekt końcowy będzie szczupła sylwetka, no to jest największa bzdura. W tym momencie powinniście zrobić tak zwany cheat meal, czy cheat day nawet, to jest nawet jeden cały dzień odstępstwa od diety, zjeść sobie coś spokojnie, nawet mniej zdrowego, czy to będzie nawet głupia pizza przez siebie sama zrobiona. No i co?
Dlatego, jeżeli już dostaniecie kartkę od dietetyka, to zwróćcie uwagę na to, żeby ta dieta nie była tak uboga w kalorie, jak to się robi w 90%. Dieta powinna być przede wszystkim smaczna. Po drugie, energetyczna. Wy nie jesteście zawodowymi sportowcami, którzy za 12 tygodni staną na scenie i muszą mieć poziom tkanki tłuszczowej 6%, żeby poddawać się takim katorgom. No nie w tym rzecz. Wy przede wszystkim nie wchodzicie na dietę z kartką, tylko musicie zmienić nawyki żywieniowe. Ta kartka, ok, ma rację bytu, jak idziecie do dietetyka, czasami sobie drukujecie pod warunkiem, że macie to dopasowane kalorycznie. Jeżeli edukujecie się i czytacie, jaki dany produkt wpływa pozytywnie na wasze ciało, co on daje, co on ewentualnie może, w czym może pomóc, czy oczyścić organizm, czy przyspieszyć trawienie, czy spowolnić, tak jak chociażby cynamon, odkładanie, przepraszam, odkładanie to by było zbyt duże słowo, spowolnić wystrzał cukru wystrzał glukozy w naszej krwi. Jest 1000 najróżniejszych produktów, które jeżeli nauczymy się je odpowiednio interpretować i umieszczać w czasie, to wtedy jesteśmy skazani na prawdę, na sukces i nie musimy się martwić, że jakaś dieta, w cudzysłowie, bo to są nawyki żywieniowe powinny być, jakaś dieta będzie nam sprawiać problemy. Dlatego im więcej czytamy, im więcej uświadamiamy się na temat danych produktów, tym jesteśmy bardziej elastyczni, jeżeli chodzi o temat odżywiania. Jesteśmy 3-4 dni na super czystym jedzeniu, sprawia nam to przyjemność, czujemy się lekko, rzeźko, jesteśmy pełni energii. Przychodzi piąty, szósty dzień i jednak ciągnie wilka do lasu. Chcemy gdzieś sobie podjeść jakiś niezdrowy posiłek. Zjedzmy to, nie bójmy się. To jest proces na całe życie, że wy odżywiacie się zdrowo i wplatacie pojedyncze takie cheat meale, niezdrowe przekąski, czy nawet całe niezdrowe dni. Ale to jest właśnie, pamiętajcie, musimy zadbać o naszą psychikę. To pielęgnuje, koi i napędza naszą psychikę do tego, abyśmy chcieli rozwijać się w temacie racjonalnego odżywiania I brnęli to w tym temacie każdego dnia. Wystarczy naprawdę pół godzinki, przesadziłem, 10-15 minut. Wystarczy, że zerkniemy jakiś jeden pół artykułu dziennie, przeczytamy na temat danego produktu spożywczego, jaki on jest zdrowy, jaki wpływ ma przykładowo dieta bogatsza w tłuszcze, mniej bogata w węglowodany na nasze samopoczucie, na nasz poziom cukru we krwi, czy chociażby na naszą trzustkę, jak nie obciążamy zbyt dużą ilością węglowodanów. To są rzeczy, które dopiero na pewnym etapie zaczynamy sobie uświadamiać i wtedy dopiero to zaczyna się ładnie zazębiać w jedną całość. I to jest dlatego ode mnie taka prośba dla Was, abyście nie podążali ślepo i nie stawali się więźniami waszej kartki, tylko niech kartka od dietetyka czy wydrukowana z internetu będzie listą produktów, o których wy się uczycie i wiecie, jakie fajne elementy pozytywne to daje wam dla waszego organizmu. Dlatego zachęcam do czytania motywatora dietetycznego. Analizujcie, śledźcie, słuchajcie przede wszystkim swojego ciała, bo jedna rzecz na jedną osobę super zadziała, na drugą wręcz przeciwnie. Dlatego nie możecie być fanatykami. To jest pierwsza podstawowa sprawa. Wyrabiajcie dobre relacje z pożywieniem, a pożywienie odda wam to, co może dać z siebie, czyli wartości odżywcze, witaminy, antyoksydanty, polifenole, bioflawonoidy, zdrowe tłuszcze, tu można wymieniać bez końca. To są produkty, które pielęgnują wasze organy wewnętrzne, chronią przed najróżniejszymi chorobami i przede wszystkim dbają o to, abyście byli smukli, rześcy i skłonni do funkcjonowania w społeczeństwie z uśmiechem na twarzy. I zdrowa, zbilansowana dieta powoduje, że nie jesteście hejterami. Pozdrawiam.